Dziwnie, tak?
Nie, głośność 72,5 tysiąca się stworzyła.
A, a ty nie robisz żadnego przywitania? Ale witam, witam kochani, z tej strony Dominik. Dzisiaj zagramy w Dress to Impress. Ale ładne.
To
Nie robisz czegoś takiego?
ty zrobiłaś przywitanie za mnie, no więc ja się pod tym po prostu podpisuję. Overdressed?
Ej, bo ja mam problemy. Dlaczego?
Odebrałaś sobie kalendarz adwentowy?
O,
Prawy dolny róg.
nie, to był jakiś problem. A mogę te poprzednie?
Ale dzisiaj, jakby ten kalendarz się liczy od dzisiaj, wiesz? Bo jest tylko 15 dni w nim.
A ja klikam jak szalona day 14.
<laughs>
Dzień. Day 14. O, proszę, dolarek złoty. <laughs> Te włosy, które teraz zakładam, kojarzą mi się tylko z Miley Cyrus, kiedy miała problemy psychiczne. Ewentualnie, nie wiem, z jakąś... Nie wiem. Tyry, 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 tam, tyry, tam. Boże, jakie ładne są te ubrania tutaj w ogóle.
Potwierdzam. O Boże, pozmieniały się miejsca niektórych itemków. I to jest zdecydowanie rzecz, która mi nie służy.
Jakiś suknik tu ktoś śmiga. Co to jest?
No ja w takiej śmigam.
Ty? Nie. Ty? Masz inny nick?
No ja... Nie, ale ja też mam tą suknię założoną.
A. No to VIP-owskie?
Nie, musisz wpisać kod. Ten, co ci gadaliśmy w galerii dzisiaj.
A, to pewnie już jest ten.
Do 20 on był aktywny.
O, to tyle by było. Tyle by było z tego wszystkiego.
Kuźwa, no jak mam zrobić overdressed, jak pod tą sukienką nic nie widać?
No to może nie tą sukienkę zakładaj, co ty na to?
Jak oni tu teraz porobili to wszystko?
Wiesz co?
Boże, jakieś posegregowane są te rzeczy. Nie podoba mi się to. <laughs> Nie, czaisz, że można kliknąć w plusik i na przykład wybrać sobie glitter, jako nie wiem, jakiś neon, denim, foil.
Można.
Kurde, ta gra się rozwija bardziej niż dwuletnie dziecko.
Robi. Zdecydowanie to robi. Natomiast ja mam problem.
Powiedz mi coś, czego nie wiem.
Wiktoria, ale ja mam poważny problem.
Czyli?
Mój outfit.
Co z nim nie tak? Gdzie ty jesteś w ogóle? To ty?
Na VIP-owym jestem.
No to będę podejść pod bramę. To ty?
No.
I co z nim źle? Dobrze jest.
Nie jest overharche.
Napisz, że nie wiem. O, dobra. Napisz, że ten, że idziesz na ten. Na spacer z psem chihuahua. <laughs> Wtedy jest overharche.
Dobrze. Masz to jak w banku, napiszę tak.
Okej. Czy mam jakiś prezencik wziąć do rąk, czy coś? Czy to tak nie wypada?
Time is ending.
No, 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 please.
No i lipa. To już.
No i lipa. Nie zmieniłam koloru kamienia.
Jezu, jak błyszczy.
Jak się ona błyszczy. No i co? O. Nawet ładnie wygląda chyba. 2.
Ja wiesz co, dałem jeden, bo się zamyśliłem.
Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Gniotek. Czy gniotek? Gdzie idzie gniotek?
Gniotek się nazywa Bulka.
O Boże. Nie podoba mi się ten pasek, jak wystaje.
Mi w ogóle jeden.
<laughs>
No i co? I ona jest overdressed?
Nie, tu...
Ona jest undressed. O, już teraz to już szczególnie.
<laughs>
Czy ona jest overdressed?
No, zależy na jaką okazję. Oni nikt nie pisze żadnej okazji.
No dwa, bo no chciałem założyć tą samą sukienkę, ale stwierdziłem, że jak ktoś już takiej chodzi, to sobie odpuściłem.
<laughs> Boże, ale przykuc.
Dwa. Nie wiem, z jakiej okazji ona jest. Skąd ona ma takie emotki?
Pewnie kupiła. Tam przecież można kupować takie rzeczy.
Bogaczka.
O proszę. Idzie. No i wykratkowało go.
<laughs>
<laughs>
Dlaczego ona mi tak bardzo Marczę przypomina?
Nie.
Patrz na twarz i włosy.
No w sumie, może przez włosy, ale twarz? Marcza nie nosi nawet takiego koloru szminki, ona w ogóle szminki nie nosi. No chyba, że mi zabierze.
Piwo to moje paliwo 208.
3 za nick. Jednorazowo. Piwo to paliwo, 3 za nick. Kratka, kratka, kratka. Ile tych ludzi tu jest w ogóle?
O no. Ta jest overdressed.
Tak, to prawda.
Tylko te nogi takie trochę undressed.
Wygląda... No, ale tutaj wygląda jak taki ten, kula bawełny.
Mhm. Dosłownie.
No. Skąd te gwiazdki mają? Ładna ta sukienka jest.
Wiesz co, nie wiem, czy to nie jest jakiś efekt w tej sukience może?
Taki... Mhm. O, żałuję teraz, że ten nie wpisałam. Czy jak napiszę do tych, że nie wiem, że próbowali mnie porwać o 20 i nie mogłam <laughs> wpisać, to mi
Możesz napisać, że na pogrzebie byłaś, po prostu nie zdążyłaś.
wymyślę coś i spróbuję się skontaktować. Chociaż zając życie zapomnę, bo jest tyle kodów, których ja nie odebrałam w tej grze, po prostu zapominałam. No i co my o tym myślimy?
Mieliśmy tyle samo punktów.
O proszę, które miałaś miejsce?
Szóste? Czy ty napisałeś? <laughs> Jak tu ładnie jest w ogóle w tym lobby.
Jest. No patrz, chodź, podejdź pode mnie.
Ja w ogóle zapomniałam, że to tak teraz wygląda.
Gdzie ty jesteś? Jestem przy scenie do zdjęć.
Jestem. Jestem.
No i pana to.
O Boże. Ale ma fizykę ta sukienka.
O, zobacz, widzisz?
Boże, dymki puszczasz. Fajne, fajne. Ale mi się odbija tym haczapuri. Po prostu
To chyba
katastrofa. Co to jest za biblioteka w ogóle?
nie za dobra informacja.
A ja myślę, że to już album cover. Ja myślę, że to jest po prostu powiązane z wiekiem, że już w pewnym wieku
Ja muszę coś wyszukać w internecie.
takie tłuste rzeczy, mocniejsze, cięższe, to raczej nie leżą zbyt dobrze człowiekowi. No. Album cover. <laughs> Mam pomysł. Tylko jak ja to niby mam zrobić?
Taka i taka, dobra. Dobra, robimy to. Taka frywolna, luźna.
Frywolna luźna. Co to jest ta old item of the week?
To są rzeczy, które były w poprzednich update'ach i co tydzień się będzie zmieniała ta rzecz tutaj.
O. Oho. Ta sukienka była, jak my już graliśmy, czy nie?
Chyba nie, wiesz?
Mhm. Nie, to jest w ogóle bez sensu, co ja robię. To w ogóle nie ma sensu i nie brzydko wygląda.
Kobieto, ty nie wiesz, co to znaczy słowo bez sens. Dowiesz się to, widząc mój outfit.
A mogę sobie po prostu wymyślić jakąś piosenkarkę? Po prostu się ubrać?
Tak. Tak.
Myślę, że tak zrobię.
Czy ona tu ma jakieś biżu biżu? Ma perełki, takie kolczyki? Nie wiem. Takie? Kuźwa, nawet tego nie widać na tym moim postaciu. Duży dekolt z falbanką. Ja nie wiem, co ja robię, ale buja.
Człowieku,
Czy to się da założyć bez rękawów?
nie mów słów.
Nie, nie da się to bez rękawów założyć, ale lipa. Ale lipa. Ale są ładne te świąteczne rzeczy.
No, zgadzam się, są piękne. Nie, nie, ja zaraz wybuchnę.
Ja też.
Przysięgam, eksploduje mi to i owo.
Eksplota, no.
Żeby nie mówić zbyt głośno o rzeczach.
Nie no dobra, makijaż jest idealny.
Boże.
Hello.
Hello.
Hello?
Odpalam Roblox.
Kto tam u ciebie tak jęczy?
A, taki mały piesek.
O Boże.
I dlaczego jęczy?
Czy to już znęcanie się?
Bijesz go?
Ja oczywiście, cały czas. Nie, no co ty.
<gasps>
Jest za zastawką i obserwuje poczynania rudego kota i chciałby trochę do niego podejść, ale ma to uniemożliwione. Przez pierwszą minutę dzisiaj.
No, dosłownie. Cały kuźwa dzień był otwarty.
Po prostu cały, cały dzień jest otwarty. Na chwilę pójść nie ma opcji. Po prostu wywalczy to, że musi po prostu być dalej z kotem.
Dobra, dołączam. Ile macie sekund czy tam coś? Bo nie...
30.
30.
O cór... Jezus, mi się nawet nic nie wczytuje. Ludzie, ja idę, jestem szarą stopą chodzącą.
Człowieku, człowieku, nie mów słów, bo ja...
Dobra, kolor skóry. You've joined Victoraptor. Ludzie, ja nie widzę swojej kamery.
Tak, zgadza się.
Co to jest? Jaki jest temat, bo nie widzę.
Album cover.
Album cover.
Dobra, zrobię, mam pomysł szybko.
10 sekund masz, człowieku.
Boże, co ja zrobiłem? Dobra, nie wiem.
<laughs> Co to jest w ogóle?
To jest Patryk? Nie.
Nie.
Nie, to jest ten Bułka. Bułka ma 3 lata. 3 lata i zabrał, nie wiem, ojcu telefon.
<gasps> Dora! Dora the Explorer 4.
Dora, zarobiste.
Tak, no, zgadzam się. Ola Sejdora. Sojdora.
Dobra,
Wygląda nawet z japy jak ona.
No.
Kurwa, nie zagłosowałem, bo czytałem na czat, przepraszam.
To jest całkowicie wymyślone. Ja nie miałam pomysłu.
Ronda Bridge Empty Bucket.
<laughs> Jest coś takiego?
Ona to wymyśliła.
Nie! Wymyśliłam to.
Wygrasz.
Ronda Bridge. Jeśli też nie miał czasu. Czekajcie, bo... Czekajcie chwilę. Ale tutaj dużo jest ludzi, co dopiero do...
Oni się w ogóle nie ubrali.
Jezu, co oni tam robią?
Wszystko dobrze? Co to są za pozy w ogóle? One są płatne?
To słyszycie?
Na szczęście nie.
Nie.
Gdzie jest?
Czy Marilyn Monroe była na okładce jakiegoś albumu?
No, ona coś śpiewała. Więc może miała jakieś te swoje.
Mariah Carey.
<laughs> Dobra, to akurat wyszło.
No, mogę dać tutaj, zgadzam się. Jezus, ile ludzi jest w tym lobby?
Bardzo dużo.
No. No i kim jest to coś?
<laughs> Dobra. <laughs> Ja po prostu zrobię jakąś pozę.
Jak coś to jest specjalnie przez U otwarte, żeby nie było.
Mhm. Tak to mówią na to teraz.
O matko boska.
Nie.
Nie!
<laughs>
Buba.